Co do skarpet, do takich butów, są dwie szkoły. Zakłada się dwie skarpetki, wewnętrzną taką syntetyczną, szybko schnącą, a na zewnątrz jakąś cieplejszą, taką właśnie grubą merino zakłada. To jest opcja numer 1. Chodzi o to, żeby przy schodzeniu nie dobijać palcami z przodu, również jak stopa opuchnie na wysokości, no to też. Więc merino to jest jedna, a jest drugi lorpen wyprawowy. Ogółem ciekawy, ciekawy pomysł. Lorpen skarpety wyprawowe. Na zewnątrz i wewnątrz jest Power Stretch, a w środku jest Primaloft. Więc to jest taka bardzo ekstremalna wersja. Jest troszeczkę wersja bardziej lightowa, ale to już jest najwyższa. No dwie stówki kosztuje, nie ucieknie się z tego kosztów niestety na takich wyprawowych. Okej, te szycia są w trochę niefortunnym według mnie miejscu, bo z przodu, ale jak nie dobijam w tych butach, to myślę, że będzie ok. No jak widać, skarpetki są duże.